Ta medytacja pomaga uwolnić emocje apatii. Teraz przymknij powieki i z zaufaniem podążaj za moim prowadzeniem. Wchodzę w stan relaksu. Rozluźniam skórę na skroniach, czole i całej głowie. Rozluźniam szczękę i język. Puszczam napięcia w barkach i w plecach. Puść. Rozluźniam brzuch, nogi i stopy. Biorę głęboki wdech. Uśmiecham się i wraz z powolnym wydechem czuję, jak fala rozluźnienia spływa od czubka głowy przez całe ciało, aż do stóp. Znowu głęboki wdech i powolny wydech z falą rozluźnienia. I jeszcze raz. Moje ciało jest całkowicie zrelaksowane. Nie otwierając oczu, spoglądam w górę. Przenoszę uwagę nad głowę. Moja uwaga wypływa nad głowę niczym dżin uwolniony z lampy Aladyna. Zostawiam poniżej wszystkie moje zmartwienia, obowiązki. Puść. Na tę krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Odpuszczam moje pragnienia i przekonania. Wszystko, na czym mi zależy. Na krótką chwilę. Puść.
Zostaw wszystko. Jestem teraz czystą uważnością. Wpływam do przestrzeni serca głębiej i jeszcze głębiej. Poczuj miłość do kogoś, kogo bardzo kochasz. Kieruję uwagę na oddech. Oddycham miłością. Udaj się teraz do źródła swojego oddechu. Wpływam do źródła. Otacza mnie spokój i miłość. Jakby tu na mnie czekała. Uśmiecham się. Zatrzymuję umysł w całkowitym bezruchu. Odpocznij. Pojawia się miłość pełna troski i zrozumienia, taka bezwarunkowa, bez najmniejszego oceniania. Czuję wdzięczność, radość istnienia. Pojawia się moje wewnętrzne dziecko. Otulam je miłością. Dziękuję, że jesteś. Łączymy się w jedność. Intencja płynie z serca, jest poza umysłem. Zachodzi natychmiast w poczuciu radości i spełnienia. Zostaw myślenie i dokładnie w tej chwili poczuj w sercu intencję. Zewsząd doświadczam życzliwości i miłości. Żyję w radości.
To dzieje się teraz w Twoim sercu. Zewsząd doświadczam życzliwości i miłości. Żyję w radości. Apatia to uporczywe powracanie do spraw, które wywołują przygnębienie, poczucie straty, samotność, brak zrozumienia, odrzucenie, brak miłości. Nic mi się nie chce. Nie mam chęci spotykać przyjaciół. Moje zainteresowania utraciły blask, jakbym jechał na autopilocie. Mam wrażenie utraty siły, zaburzenia snu i apetytu. Nic mnie nie cieszy, nawet bliskość tych, których kocham. Apatia bierze się z przekonań, w które uwierzył mój umysł i uporczywie do nich powraca. Ale te przekonania odbierają mi radość życia, a nawet chęć życia. Dlatego wszystko, co budzi we mnie apatię, natychmiast kwestionuję i odrzucam z poziomu świadomości. To tylko jakiś błędny program, w który niepotrzebnie uwierzyłem. Już mnie zupełnie nie dotyczy. Uświadamiam sobie, że apatia jest moim nieuświadomionym i wypartym wyborem. Życie ją manifestuje, bo pragnąłem jej doświadczyć. Zdecyduj teraz, czy jesteś gotów odpuścić swoją apatię? Przywołaj ją teraz.
Poddaj się jej całkowicie, bez jakiegokolwiek opierania się. Poczuj ją. Pozwalam, by apatia całkowicie mnie ogarnęła. Puść. Teraz patrzę na moją apatię z poziomu uważności. Jest taka prawdziwa i przejmująca. Otulam ją moją współczującą miłością. Zauważam, że jest taka ludzka. Uświadamiam sobie, że nikt nie rodzi się z apatią, że apatia to doświadczanie braku miłości. Pojawia się, ponieważ zapomniałem o miłości, którą mam w sobie. Zwracam się teraz w jej stronę. Czuję duchową moc tej intencji. Czuję przypływ energii. Spoglądam do góry i przenoszę uwagę do tego punktu nad głową, gdzie mieszka moja bezwarunkowa miłość. Cały staję się tą miłością. Wybacz mi, że o tobie zapomniałem. Dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie. Tak bardzo czuję Twoją opiekę.
Stoję teraz w miejscu mocy. Promieniście rozchodzą się stąd liczne drogi. To różne wersje mojego życia. Wybierz teraz tę, na której widzisz radość. Poddaję się intuicji. Widzę drogę pełną światła. Czuję jej spokój i spełnienie. Teraz zdecyduj, czy tam wchodzisz. Wolno mi to zrobić. Mam w sobie dość odwagi i siły, by podążać tą drogą. Ruszaj. Wybieram miłość. Wchodzę w zieloną aleję. Czuję ciekawość. A jak znajdę tu radość życia? Ona zawsze jest we mnie. Wystarczy, że podążam za moją pasją, za głosem serca i intuicji. Nie muszę się wstydzić. Nie muszę przejmować się tym, co ludzie powiedzą. Mam prawo troszczyć się o siebie i żyć dla siebie. Jest na tej drodze kochanie siebie. Zauważam, że bezkrytyczne chwalenie siebie paradoksalnie dowodzi braku miłości do siebie. Prawdziwe kochanie siebie to pełne wsparcie dla mojej autentyczności. To obietnica, że będę stał za sobą, kiedy inni tego nie zrobią. Wtedy najbardziej zasługuję na miłość.
Działam z miłości do siebie, a nie ze strachu. Kocham siebie takim, jakim jestem, razem z moimi porażkami i niedoskonałościami. Dostrzegam moje piękno i dobro. Natychmiast zauważa je cały świat. Otoczenie nabiera blasku. Wszystko dookoła zaczyna to wyrażać. To, kim naprawdę jestem, jest wspanialsze niż kiedykolwiek ośmieliłbym się pomyśleć. Poczuj teraz, kim jesteś. Puść. Oddychaj. Mój oddech jest głęboki i spokojny. Nic nie muszę w sobie zmieniać. Jest we mnie wszystko. Tak, jestem cudem istnienia. Jestem bezwarunkową miłością. Weź teraz głęboki oddech i uśmiechnij się. Poruszaj palcami rąk i nóg i otwórz oczy. Dziękuję Ci za zaufanie okazane mi w trakcie słuchania tej medytacji.